Nagranie z Fokusem na HiFi wspominam tak, że w ogóle no jakby postać Fokusa dla mnie to była w momencie, w którym powstawały te numery, no wiadomo, dzisiaj prawie nikt z aktualnych śledzących scenę hip-hopową pewnie już nie kojarzy z dzieciaków, kto to był. No ale no umówmy się, dla nas to była jakaś tam legendarna postać, więc w ogóle była mega wczuta kurwa w sam fakt, że ja pierdolę, robimy numer z Fokusem. Poznałem go przez AS-a w Katowicach i była to sytuacja też dla mnie dość śmieszno ciekawa, bo byłem akurat w Cieszynie na warsztatach liternictwa w zamku i coś dzwoni do mnie AS, mówi: mordo, tutaj, dawaj, tu melanż z Fokusem, coś tam, nie? I ja mówię, kurwa, no jestem w tym Cieszynie, już to jest niedaleko, nie?
No tak.
No i tak, a to był kurwa czwartek czy środa, coś takiego, że wiesz, że no, że średnio to po prostu można było spasować z tymi zajęciami moimi warsztatowymi, bo na pewno one się zaczynały tam dzień później o 8. Przyjechałem tam z powrotem następnego dnia po tym melanżu tam z Fokusem i z AS-em, taki napierdolony. Koleżka w ogóle, na szczęście miałem koleżkę w Katowicach, z którym się dogadałem, że on pojechał ze mną, moją furą do Cieszyna. Zapłaciłem mu, wiesz, za obiad, za wszystko, no i później jak już tam się ten odkolejował, nie? Pociągiem, ale była to taka wycieczka. No a samo nagranie, no wiadomo, super sprawa, fajnie, że mogliśmy to zrobić. Pamiętam też, jak pokazałem Fokusowi w ogóle numery Hadesa, bo on wcześniej w ogóle nie kojarzył tej postaci, nie znał go. Więc no był pod wrażeniem też chyba, nie wiem, czy to wynikało z napierdolki, jaka tam panowała w tym momencie, czy to po prostu aż takie na nim zrobiło wrażenie, ale podejrzewam, że zrobiło to na nim wrażkę mocną. Więc super, no wiesz, jakby postać bardzo fajna, jeżeli chodzi o historię w rapie, o umiejętności, o wszystko, co wiesz, co mogło mnie inspirować też jako dzieciaka, no bo umówmy się, jak ja już coś tam sobie zaczynałem rapować, to oni już rapowali mocno, więc to też gdzieś tam się odbijało echem.
No w ogóle jeszcze tak jak Fokus rapował, to mało kto potrafił.
No tak, no na pewno wyjątkowa postać, więc no dla mnie raczej zaszczyt, że ten numer powstał, niż to, że po prostu o kurwa se zrobiliśmy, nie?
Rap News. Rap News.